Czy Sławomir Mentzen może być wykreślony z listy kandydatów na prezydenta RP? Całkiem możliwe, ponieważ jedna z kandydatek, która ubiega się właśnie o ten najwyższy urząd w państwie, postanowiła wystosować specjalne pismo do Państwowej Komisji Wyborczej.
Działając dla dobra publicznego, dla dobra polskich obywateli, kieruję wniosek do przewodniczącego Państwowej Komisji Wyborczej o wykreślenie pana Sławomira Mentzena z listy kandydatów na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej w obecnych wyborach. Kieruję wniosek do prokuratury o zbadanie uprawdopodobnionego przypadku nawiązania współpracy pana Sławomira Mentzena z tajnymi służbami innych państw. W związku z czym kieruję także wniosek do marszałka Sejmu Rzeczypospolitej, pana Szymona Hołowni, o uchylenie immunitetu panu posłowi Sławomirowi Mentzenowi.
Podpisała się pod tym wnioskiem niejaka Marta Ratuszyńska, kandydatka na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, prezes partii Dobry Radom. No, trzeba przyznać, że pani Marta no, ma fantastyczną wyobraźnię i ma bardzo kreatywne pomysły. Zobaczymy, co z tego wyjdzie i zobaczymy, jaka będzie odpowiedź Sławomira Mentzena, a szczególnie Państwowej Komisji Wyborczej. No bo jeśli weźmiemy pod uwagę Rumunię, czy też to, co się dzieje we Francji z panią Le Pen, no to całkiem możliwe, że pani Marta Ratuszyńska osiągnie swój cel.